Ci, którzy dobrze znają mój vlog, wiedzą, że nie bardzo przepadałam za serialem rodzinka kropka p l i informacja o tym, że znika z anteny i już nie będzie produkowany, w ogóle mnie nie zmartwiła. Nie przepadam za tym, jak pokazuje się taki niefajny, chamski, powiedziałabym czasami nawet ordynarny, histeryczny, bez szacunku sposób zwracania się do osób, które kochamy najbardziej na świecie. Ale wiem, że część z Was bardzo lubi ten rodzaj humoru i dla Was właśnie mam dzisiaj świetne informacje. O tym cały mój dzisiejszy vlog. Nie, kochani, nie będę Was trzymać dłużej w niepewności. Nie, rodzinka kropka p l nie wraca i nie będzie produkowana.
This is
Ale na horyzoncie pojawił się nowy serial, który również będzie opowiadał o takich właśnie rodzinnych perypetiach. Będzie to komedia pomyłek i będzie nosił tytuł Kowalscy kontra Kowalscy. Kowalscy to jedno z najpopularniejszych nazwisk w Polsce i właśnie to nazwisko będą nosiły w tym serialu dwie rodziny. Dwie rodziny, które pozornie wszystko różni. Wykształcenie, status majątkowy, styl życia, sposób spędzania wolnego czasu, priorytety, a jednak coś ich wreszcie połączy. Słychać tę zmywarkę? Dobra, <laughs> lecimy. Do przełomowego momentu dojdzie podczas wizyty obu rodzin w szpitalu. Czasami, wiecie, są w życiu takie chwile, które potrafią je całkowicie zmienić. I chyba tutaj właśnie dojdzie do takiej sytuacji. W każdym razie te dwie rodziny będą od teraz musiały ze sobą jakoś współistnieć. Nie wiadomo jeszcze, czy serial trafi do telewizji tej jesieni, czy dopiero na wiosnę, ale powiem Wam, że będzie to nie telewizja publiczna, a Polsat. Jednak jest parę rzeczy, które łączy te dwie produkcje. Ta niespodzianka znajduje się w obsadzie, ale to za moment. Zacznę od tytułowych ról Kowalskich, a zagrają ich Piotr Adamczyk i Marieta Żukowska oraz Wojciech Mecwaldowski i Katarzyna Kwiatkowska. No i teraz dzieciaki synów tytułowych par zagrają Patryk Cebulski, znany z Barw Szczęścia, oraz, uwaga, tu niespodzianka, dawno niewidziany Jakub Zdrójkowski, brat Adama Zdrójkowskiego, który grał w Rodzince kropka p l. No i słuchajcie, obaj panowie, obaj chłopcy będą zabiegać o względy pięknej Eli, a w tej roli Wiktoria Gąsiewska.
I wracając do Jakuba Zdrójkowskiego, nie wiem, czy pamiętacie, że to brat bliźniak Adama. Jednak on tak bardzo nie był pochłonięty show biznesem i postanowił zająć się nauką zmywarka. <laughs> Ale teraz powraca znowu do grania. Już w zeszłym roku pojawił się na planie Barw Szczęścia oraz Ojca Mateusza. Bardzo jestem ciekawa, czy zaintrygowałam Was informacją o nowym serialu Kowalscy kontra Kowalscy. Dajcie znać, czy zamierzacie go oglądać, czy czekacie znowu na taki humor, na komedię pomyłek. Tutaj zobaczycie moje wywiady, które przeprowadziłam w moim magazynie Hot, który co wtorek i czwartek możecie oglądać o godzinie dziewiętnastej na S E kropka P L. Pamiętajcie również, żeby subskrybować ten kanał. Tutaj się widzimy za tydzień. Odwiedźcie mnie na Instagramie, na TikToku. Cześć!